Dzień dobry.
Kolejna sprawa z wokandy. Dariusz Stanisław Komorowski, to pan?
Tak.
A czemu się pan nie rozebrał? Jest szatnia bezpłatna na dole?
O, tak. Jakoś myślałem, że się spóźniłem, a zwyczajnie.
Dobrze, widzę jakiś instrument na pana. Przy panu co to jest? Skazany oświadcza, że przyniósł ze sobą kamerę.
Kamera. Kamera.
W jakim celu?
Nagrywania. Tego, co się będzie.
Nie ma takiego prawa w tym kraju, żeby pan nagrywał posiedzenie w postępowaniu wykonawczym, drogi panie. Informuję pana.
Ja jako oskarżony, jako skazany, no właśnie, uważam, że mam takie prawo.
Nie jest pan oskarżony, jest pan skazany. Znaczy pan będzie decydował, yy, czy ma pan prawo, czy sąd ma to, o tym zadecydować.
No.
Proszę wyłączyć przede wszystkim. Przewodniczący zażądał wyłączenia kamery.
Pytanie podstawowe, podstawy prawne, podstawy prawne.
Proszę wyłączyć kamerę, od tego zaczynamy.
Przed rozpoczęciem przewodu sądowego ja mam prawo nagrywać.
Nie ma żadnego przewodu sądowego, proszę pana. Yy, przepisy kodeksu karnego wykonawczego nie przewidują nagrywania posiedzenia w postępowaniu wykonawczym. Koniec, kropka.
Postanowienie, postanowienie Sądu Najwyższego w składzie siedmiu sędziów jest wyraźne.
Proszę. Proszę pana, czy pan...
I mówi wyraźnie o tych przepisach wolnego słowa i nagrywania.
Proszę wyłączyć kamerę. Proszę wyłączyć kamerę.
Proszę mnie skazać za to, że nagrywam. I podać podstawy prawne. Ja wiem, ja wiem, ja wiem, że ten sąd ugmatwał się.
Podstawa prawna. Artykuł trzysta pięćdziesiąt osiem K P K przewiduje jedynie nagrywanie rozprawy, proszę pana. To jest posiedzenie w postępowaniu wykonawczym. Proszę wyłączyć kamerę w tej chwili, powiedziałem.
Dzień dobry.
To już są właśnie wyraźnie, wyraźnie, wyraźnie właśnie próby prowokacji w moim kierunku są jednoznaczne.
Proszę wyłączyć kamerę, powiedziałem.
Ja to widzę. I dlatego nie wyłączę. Proszę mi wierzyć.
Skazany mimo kilku próśb przewodniczącego nie wyłączył kamery.
No dlatego, bo to, co się dzieje w ostatnim okresie w stosunku co do mnie, jest co najmniej karygodne.
Był pan karany karą porządkową za to, że pan rejestrował też bez, bez zgody sądu posiedzenie.
Jest
Było to piątego lutego dwa tysiące trzynastego roku przed Sądem Rejonowym Warszawa Śródmieście. Przypomina pan sobie?
oczywiście jak najbardziej.
Odbywał pan karę zastępczą aresztu, bo nie zapłacił pan grzywny trzy tysiące kary porządkowej. Proszę wyłączyć kamerę.
Nie ma takiej możliwości.
Proszę zabrać, y, panowie funkcjonariusze tę kamerę.
No chyba żartuje Wysoki Sąd sobie.
Tak? Czy mogę prosić, żeby... żeby...
Nie wiem, czy my kamerę możemy...
Nie ma takiej opcji.
Nie możecie panowie tego zrobić.
Na piśmie, panie sędzio, werdykt, by ci funkcjonariusze zrobili to, co przed chwilą pan mówi.
Dobrze. Dobrze. Sąd postanowił. Sąd postanowił.
Nie uwzględnił wniosku skazanego. Proszę wyłączyć tę kamerę.
W tej chwili to będę bardziej oficjalnie robił, żeby pana właśnie wizerunek bardziej utrwalić, panie sędzio. Bo robi pan przestępstwo. Zwyczajnie po prostu. Łamie pan prawo.
Nie uwzględnić wniosku o rejestrację posiedzenia. Przepisy. Piszemy. Przepisy Kodeksu Karnego Wykonawczego nie przewidują rejestrowania dźwięku ani obrazu. Dźwięku i obrazu w trakcie posiedzenia w postępowaniu wykonawczym. Artykuł trzysta pięćdziesiąt osiem K P K dotyczy tylko i wyłącznie utrwalania dźwięku rozprawy i nie ma zastosowania i nie ma zastosowania do procedowania przez sąd z udziałem stron na posiedzeniach. W nawiasie teza druga komentarza do K P K, teza druga do komentarza K P K Tomasza Henryka Grzegorczyka, komentarza do artykułu trzysta pięćdziesiąt osiem K P K, do artykułu trzysta pięćdziesiąt osiem K P K. Przewodniczący stwierdza, przewodniczący stwierdza, że skazany nie tylko utrwala dźwięk, ale również nagrywa przebieg posiedzenia, mimo że sąd nie uwzględnił jego wniosku w tym zakresie. Sąd stosuje, drogi panie, prawo. Przeczytałem panu przed chwilą stosowny komentarz.
Zła interpretacja tego prawa jest łamaniem tego prawa.
Dobrze, to może pan kwestionować w środku zaskarżenia, natomiast nie stosuje się pan do decyzji sądu w tym momencie. Nie stosuje się pan do decyzji sądu.
Jeżeli sąd i ktokolwiek łamie prawo, nigdy do łamania prawa się nie zastosuje.
Jeżeli pan... Dobrze. Dobrze. Dlaczego pan nie poddał się instalacji?
I ten wyrok właśnie tu,
Powoli. Ja decyduję, proszę pana, jak jest prowadzone posiedzenie. Dlaczego nie poddał się pan instalacji, mimo że dzwonił do pana sąd, mimo że U P D kilkakrotnie dzwoniło Do pana w celu umówienia wizyty instalacyjnej. Dlaczego pan nie poddał, odmówił pan instalacji urządzeń monitorujących?
Ktoś sobie po prostu zwyczajnie kpi. Sprawa kpi ze mnie. Proszę to protokołować.
Proszę odpowiedzieć na pytanie.
Ja właśnie to mówię i odpowiadam na te pytanie.
Ktoś ze mnie kpi, tak? Proszę.
Ja byłem na tej rozprawie w Białymstoku. Nie zostałem natomiast na odczytaniu wyroku, bo było to prawie cztery godziny później.
To jest pański problem, proszę pana. Mógł pan się dowiedzieć telefonicznie.
Oczywiście dowiedziałem się na drugi dzień telefonicznie.
Dobrze. Dobrze. O treści orzeczenia sądu apelacyjnego dowiedziałem się na drugi dzień telefonicznie. Dlaczego pan zatem mówił przedstawicielowi U P D, że jest pan wolnym człowiekiem, że jest umorzone postępowanie?
Właśnie to się dowiedziałem telefonicznie z sądu. Dzwoniąc tam do sądu zapytałem, jaki jest wyrok. Powiedziano mi jednoznacznie. Uzasadnienie jest na czterech stronach i nie będę panu tego w całości czytał, natomiast odczytam panu, co zapadło. A zapadło uchylić postanowienie sądu okręgowego i umorzyć postępowanie.
W jakiej sprawie? Wie pan? W jakiej sprawie uchylono postanowienie, czy nie?
Właśnie, właśnie w tej sprawie tego dozoru
W jakiej sprawie? Uchylenia dozoru elektronicznego, drogi panie, a nie dozoru elektronicznego. Bo uchylenie postanowienia, sąd panu uchylił dozór, czyli miał pan pójść odbywać karę do zakładu karnego. Sąd apelacyjny uchylił to postanowienie o uchyleniu i umorzył postępowanie tylko i wyłącznie w zakresie uchylenia dozoru, drogi panie.
ja powiem tak.
Jeśli Wysoki Sąd pozwoli może, bo chciałbym krótką informację w imieniu skazanego przekazać.
Proszę.
Rozmawialiśmy z panem Dariuszem w piątek telefonicznie i y, rzeczywiście y, chyba błędnie skazany zinterpretował treść tego, czy zrozumiał treść tego postanowienia Sądu y, Apelacyjnego w Białymstoku, jakie zapadło w tej sprawie. W moim y, imieniu y, zastępował mnie tam y, aplikant na tym, na tym posiedzeniu i y, ja przekazałem tę informację, jaka rzeczywiście jest sens tego postanowienia w Białymstoku i prosiłem pana Dariusza, żeby, było to w ubiegły piątek, żeby się skontaktował z y, urzędem dozorującym w tym przedmiocie, żeby rzeczywiście no, mógł ten dozór dalej być kontynuowany.
Krótko, panie mecenasie, bo... Dobrze. Dobrze.
Taką informację chciałem sądowi przekazać.
Dobrze. Dziękuję.
Ja oczywiście się skontaktowałem i dozór elektroniczny najpierw poparł jak gdyby gotowość i mieli mi zainstalować na drugi dzień to. Jednakże po około pół godziny zadzwonili jeszcze raz i powiedziano mi, że jednak poczekają do dnia dzisiejszego.
Dobrze. Dobrze.
I dlatego to, co się dzieje, to, co się działo wcześniej, to, co się dzieje właśnie z tym rzekomym wyrokiem, który jest wedle naszego obowiązującego jeszcze mojej ojczyźnie prawa, choć bardzo delikatnie powiem, kulejącego, a wręcz przestępczego prawa, Ten wyrok jest nieprawomocny.
Dobrze.
Uniemożliwiono mi drugiej instancji.
Proszę pana, mówił pan to wielokrotnie i nie będę tego słuchał, bo dobrze, dobrze.
I będę powtarzał właśnie do bólu.
Proszę, czy pytania do pana skazanego pan mecenas ma?
Ja tylko krótko.
Proszę.
Rzeczywiście w ubiegły piątek dzwonił pan tam i takie,
Tak, oczywiście.
Dobrze.
i taką gotowość, żeby te urządzenia dozorujące zainstalować, pan zgłosił.
Oczywiście jak najbardziej. Oczywiście jak najbardziej.
Dobrze. Panie prokurator, czy ma pytanie do skazanego?
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Odczytano w tym miejscu raporty U P D. Panie mecenasie, to nie skazany, ani pan nie będzie decydował, kiedy ma zgłosić gotowość skazany do instalacji. Zgodnie z przepisami robi to sąd penitencjarny. Sąd nie w ubiegły piątek, a dwa tygodnie temu zażądał od skazanego w ciągu dwudziestu czterech godzin zgłosić się do U P D.
Proszę,
No to, to
Proszę się
proszę
oczywiście,
teraz nie odzywać, mówi sąd.
uprzejmie.
to oczywiście, panie sędzio, no jest dla mnie jakby zrozumiałe, wiadoma sprawa.
Odczytano od... Cieszę się. Odczy... Panie mecenasie, pozwoli pan, że będę mógł kontynuować posiedzenie.
Natomiast tak.
Odczytano informację U P D z karty dwieście pięć, dwieście siedem oraz notatkę urzędową pracownika sądu. Zgodnie z przepisami sąd niezwłocznie musi wykonywać polecenia, wykonywać orzeczenia. Po uchyleniu i umorzeniu postępowania w zakresie uchylenia dozoru należało zainstalować urządzenia. I sąd otrzymał akta dziewiętnastego. Pracownik sądu dzwonił do, do skazanego, usłyszał, że odczytał treść postanowienia skazanemu, bo skazany twierdził, że nie był na odczytaniu, w cudzysłowie, wyroku, przebywa daleko od domu i czeka na postanowienie sądu apelacyjnego na piśmie, więc sąd, sekretarz sądowy odczytał panu treść tego orzeczenia i pouczył o, o tym, że ma zgłosić gotowość do instalacji w ciągu dwudziestu czterech godzin. Było to dwudziestego trzeciego stycznia, panie mecenasie. Otrzymaliśmy raporty U P D. Informuję, że z dwudziestego trzeciego czternasta trzy informuję, że kontaktował się ze skazanym pod numerem telefonu zgodnie z orzeczeniem sądu umówić się na instalację urządzeń. Skazany oświadczył, że nic nie wie o żadnym postępowaniu sądowym, wyroku nie otrzymał i nie wyraża zgody na instalację urządzeń monitorujących. Twierdzi, że przebywa za granicą, bo jest człowiekiem wolnym. No, była prośba o podjęcie decyzji. I druga informacja z dwudziestego czwartego stycznia, karta dwieście siedem. Upoważniony podmiot dozorujący informuje, że dwudziestego czwartego stycznia nawiązano kontakt telefoniczny ze skazanym, który poinformował, że sąd apelacyjny w Białymstoku dziewiętnastego stycznia uchylił postanowienie wobec niego. Skazany poinformował, że wobec niego nie toczą się żadne postępowania. Prosimy sąd o decyzję. Takie były ustalenia, panie mecenasie. To spowodowało wpisanie sprawy do trzy K O W w sprawie uchylenia dozoru elektronicznego, bo skazany odmówił instalacji urządzeń monitorujących.
Zgodnie z przepisami sąd określa, kiedy, w jakim terminie ma zgłosić skazany gotowość i kiedy ma być instalowane, instalowane te urządzenia. Proszę, jakie stanowisko pana mecenasa odnośnie?
Jeszcze jedno.
Ja ewentualnie, no, przywołując jakby tę informację, którą uzyskaliśmy od skazanego, prosiłbym, aby Wysoki Sąd przed podjęciem merytorycznej decyzji w tej sprawie rzeczywiście zażądał no, aktualnej informacji, czy skazany zgłosił do urzędu.
To wiemy, panie mecenasie, bo skazany dzwonił do nas w piątek, do sekretariatu, do pani kierownik i ta sytuacja jest znana skazanemu. U P D też dzwoniło, że pan dzwonił, ale w piątek, czyli tydzień po terminie.
Rozumiem. Ja formalnie proszę Wysoki Sąd, aby no, nie uchylał względem skazanego Dariusza Komorowskiego dozoru elektronicznego.
Tak więc obrońca wnosi o nieuchylanie dozoru elektronicznego.
Jeżeli rzeczywiście, proszę sądu, skazany no, taką gotowość yy, zgłosił, być może za późno, to prawda, tutaj jakby jest to bezsporne, niemniej jednak no, formalnie taką gotowość zgłosił.
Tydzień po...
Proszę, aby Wysoki Sąd no, umożliwił skazanemu kontynuowanie odbywania kary w systemie dozoru elektronicznego.
Dobrze. Dobrze.
O to w imieniu skazanego proszę, także o zasądzenie kosztów.
Dziękuję i wnoszę o zasądzenie kosztów. Pan skazany o co wnosi?
Przede wszystkim, bo nie, ja nie dokończyłem jeszcze jednej kwestii.
Krótko, proszę pana, o co pan wnosi?
Jeżeli na drugi dzień dzwoni do mnie pani, bo to, co miałem jak gdyby zapisane, kto to jest, bo miałem zapisane pani dzielnicowa, dzwoni do mnie, że jestem poszukiwany i ona ma nakaz mnie doprowadzenia do więzienia. Po chwili dzwoni ktoś z jakiegoś prywatnego telefonu i mi jeszcze tłumaczy, że ja mam się zgłosić tu czy tu. Jak ja mam to rozumieć?
Jasne.
To jest jedna.
Dobrze.
Druga rzecz. Za obronę prawa jest znęcanie się nade mną czymś takim, co się dzieje dziś chociażby, jakbym co najmniej nie wiem co popełnił. Nie, że wyrok jest nieprawomocny. Odmówiono mi drugiej instancji. Żebym popełnił, po, pope, żebym popełnił uniewinnienie mnie całkowite.
O co pan wnosi? Ja zapytałem pana, o co pan wnosi? Wnoszę o uniewinnienie. Proszę usiąść.
Bo to, co się dzieje w tej chwili, to już, gdybym nawet popełnił przestępstwo, to przebyłem nadmiar najwyższą karę.
Proszę usiąść. Dobrze. Proszę usiąść. Wnoszę o uniewinnienie. Dobrze. Proszę, panie prokurator, jakie stanowisko?
Bo próba prowokacji w moim kierunku jest
Proszę usiąść.
Wnoszę o uchylenie zezwolenia.
jednoznaczna.
Sąd w dniu dzisiejszym uchyla skazanemu zezwolenie na odbycie kary stu czterdziestu dziewięciu dni pozbawienia wolności orzeczonej wyrokiem Sądu Rejonowego dla Warszawy Śródmieścia w Warszawie w dniu piątego lutego trzynastego poza zakładem karnym w systemie dozoru elektronicznego, z której do odbycia pozostało pięćdziesiąt jeden dni pozbawienia wolności.
To zezwolenie było udzielone postanowieniem Sądu Okręgowego w Olsztynie z dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące czternastego. Sąd zasądzi stosowne koszty i poleci doprowadzenie skazanego do aresztu śledczego zgodnie z artykułem siedemnaście ustęp jeden ustawy o dozorze elektronicznym. Skazany, mimo że dozór był orzeczony dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące czternastego, odbył zaledwie dziewiętnaście dni z siedemdziesięciu jeden dni, jakie zostały do odbycia tej kary w okresie od dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące czternastego do piętnastego grudnia dwa tysiące czternastego. Rozpoczął w ogóle odbywanie dozoru dopiero po upływie ponad czterech miesięcy od wydania postanowienia. Przepisy w tym zakresie są jednoznaczne. W ciągu dwudziestu czterech godzin od decyzji powinna być zgłoszona gotowość i w ciągu, w praktyce odbywa się to tak, że w ciągu kilku dni od decyzji osoba odbywa karę właśnie w tym systemie dozoru elektronicznego. Sądy już wielokrotnie w tej sprawie orzekały. W postępowaniu wykonawczym w sprawie dozoru elektronicznego wydano pięć kolejnych orzeczeń. Do tej pory nie zwrócono uwagi na jeden podstawowy fakt, że skazany od początku nie chciał żadnego dozoru elektronicznego, bo wyrok w sprawie pięć K pięćset czterdzieści pięć na jedenaście uważa za bezprawny, niesłuszny i nieprawomocny. W czasie posiedzenia dwudziestego czwartego listopada skazany oświadczył, że odbywał karę, która nigdy nie powinna mieć miejsca. Do dziś kwestionuje prawomocność wyroku. Twierdził, że został zmuszony, aby podpisać dozór elektroniczny. Również wynika to z opinii dyrektora Z K Barczewo, że skazany uważa skazanie za niesłuszne, wyrok za niesprawiedliwy i nieprawomocny. Dlatego przecież podjął protest głodowy. Z kolei w trakcie posiedzenia piętnastego grudnia skazany oświadczył, że ten dozór na mnie wymuszono. Ja napisałem, że dozór elektroniczny mnie nie interesuje. Dlatego sąd nie widzi podstaw, żeby na siłę uszczęśliwiać skazanego systemem dozoru elektronicznego, czyli wolnościowego odbywania kary izolacyjnej, co wymaga od skazanego właściwej postawy i zachowania zgodnie z artykułem sześć ustęp cztery ustawy o dozorze elektronicznym. Jakie cele kary można osiągnąć wobec skazanego, który kwestionuje wydany wyrok, orzeczoną karę i robi wszystko, by tej kary w systemie wolnościowym nie odbyć? Sama ustawa o dozorze elektronicznym nie jest dla każdego skazanego, a już na pewno nie dla takiego, który kontestuje prawomocność wyroku i kary, bo jest przecież wyjątkowa w systemie prawa karnego, skoro na przykład wprowadziła niezwłoczne uchylenie dozoru elektronicznego tylko dlatego, że skazany nie zachował wyznaczonego terminu do zgłoszenia U P D gotowości do instalacji urządzeń monitorujących, a termin wynosi dwadzieścia cztery godziny od zwolnienia lub udzielenia S D, artykuł piętnaście i siedemnaście ustawy. Ta uproszczona, szybka procedura, czternaście dni na załatwienie wniosku z wykorzystaniem komunikowania się telefonicznego przez sąd, U P D i skazanego wymaga od tego ostatniego minimum dyscypliny i poddania się procedurom przewidzianym w ustawie siódmego września dwa tysiące siódmego. Skazany już raz uchylał się od zainstalowania urządzeń monitorujących mimo terminu instalacji na dwudziestego piątego lipca.
dwa tysiące czternastego. Ułożył się do szpitala, nie informując ani U P D, ani sądu penitencjarnego. Pobyt trwał tylko cztery dni, od dwudziestego piątego do dwudziestego dziewiątego lipca. Skazany przesłał do sądu trzydziestego lipca pierwszą stronę karty informacyjnej leczenia szpitalnego, co jest istotne, bo brak wniosków i zaleceń <clears throat> lekarskich po pobycie w szpitalu, w jakim stanie został wypisany, a sam pobyt był związany jedynie z diagnostyką przyczyn zasłabnięć i stan po urazie klatki piersiowej w dwa tysiące dziesiątym roku. Wszystkie badania, wszystkie badania wyszczególnione na pierwszej stronie karty E K G, R T G, telemetria, U S G jamy brzusznej czy badania krwi nie wskazują na niemożność przyczyn zdrowotnych odbywania kary W S D.
O pobiciu policjantów.
Karta pięćdziesiąt. Zresztą takiego zaświadczenia skazany nie przedłożył. W karcie zresztą był błąd co do spadku wagi skazanego w wyniku głodówki Z K Barczewo, bo skazany nie stracił na wadze dwadzieścia cztery kilo, a czternaście. Cały czas przebywał pod wzmożoną opieką lekarską, jego stan zdrowia był dobry. Wiele pismo do Ministerstwa Sprawiedliwości dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące szóstego w sprawie trzy P N pięćset osiemdziesiąt na czternaście. Tego samego dnia, czyli dwudziestego piątego czerwca, skazany rozmawiał z sędzią penitencjarnym Z K Barczewo, oświadczył, że jest wegetarianinem, głodówkę prowadzi w celach zdrowotnych jako formę i jako formę protestwa. Na wolności też prowadzi głodówki, tylko nie tak długie. Pomijając ten epizod, skazany po wyjściu ze szpitala w dalszym ciągu nie zgłosił gotowości do instalacji urządzeń monitorujących, artykuł piętnaście ustawy o dozorze. Mało tego, trzydziestego lipca U P D nawiązało z nim kontakt telefoniczny, skazany odmówił powrotu do Biskupca celem instalacji urządzeń. Raport karta czterdzieści siedem, co jest ewidentnym uchylaniem się od niezwłocznego zainstalowania urządzeń monitorujących, o czym stanowi artykuł siedemnaście ustęp jeden ustawy o dozorze elektronicznym. Z wywiadu kuratora z pierwszego sierpnia wynika, że skazany nie odbierał telefonów od kuratora. Ten ostatni był zmuszony do kontaktu ze znajomą skazanego, która potwierdziła, że skazany wyszedł ze szpitala i nie podała jego miejsca pobytu.
Mam nagrania.
Oczywiście skazany nie przebywał w miejscu zamieszkania, to jest Biskupce, ulica Ludowa trzydzieści dwadzieścia sześć, wypisa-, wpisanego w postanowieniu z dwudziestego pierwszego lipca u matki, która też nie znała jego adresu. Skazany przebywał faktycznie w Warszawie, nie podając swojego adresu ani sądowi, ani kuratorowi, ani U P D. W konsekwencji doszło do pierwszego uchylenia dozoru elektronicznego jedenastego sierpnia dwa tysiące czternastego. Z kolei tuż po instalacji urządzeń dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące czternastego, już dwa dni później skazany pisze wniosek do kuratora o zezwolenie na oddalenie się poza miejsce aresztu domowego i mimo odmowy narusza harmonogram na trzydzieści cztery godziny. Skazany w ten żaden sposób nie udokumentował powodów ubiegania się o zezwolenie. W trybie artykułu dwadzieścia jeden ustawy nie przedstawił dokumentu, że w ogóle jakaś sprawa toczy się przed sądem, czego i kogo dotyczy, po co musi być obecny na rzekomej sprawie. Jeśli nawet jest to prawda, to przecież skazany dopiero po czterech miesiącach od zezwolenia na odbywanie kary pozwolił sądowi na wykonanie tego orzeczenia, a przepisy wymagają niezwłocznego zainstalowania przez U P D urządzenia rejestrującego założenia nadajnika. Artykuł dziewięć paragraf jeden stanowi, że postępowanie wykonawcze wszczyna się bezzwłocznie, gdy orzeczenie stało się wykonalne.
Po wydaniu przez Sąd Apelacyjny w Białymstoku postanowienia o umorzeniu uchylenia dozoru elektronicznego dziewiętnastego stycznia wszczęto procedurę mającą na celu ponowną instalację urządzeń monitorujących, by wykonać orzeczenie o dozorze elektronicznym. Postawa skazanego nadal skutecznie uniemożliwia objęcie go dozorem i kontynuowanie tego dozoru. Jak wynika ze zgromadzonych, ze zgromadzonych materiałów, mimo telefonicznej informacji sądu o treści postanowienia z dziewiętnastego października dwa tysiące piętnastego i wezwaniu do zgłoszenia gotowości do instalacji urządzeń monitorujących w terminie dwudziestu czterech godzin oraz działań U P D, który kilkakrotnie kontaktował się ze skazanym w celu umówienia ponownej wizyty instalacyjnych, skazany negował każdorazowo konieczność zainstalowania urządzeń, twierdząc, że nie wyraża na to zgody, nie wie nic o żadnym postępowaniu sądowym, obecnie przebywa za granicą, bo jest wolnym człowiekiem, nie toczą się wobec niego żadne postępowania. Przypomnieć należy, że skazany był pisemnie pouczany o obowiązkach wynikających z odbywania kary w S D E już dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące czternastego. Nie jest wolnym człowiekiem, tylko przestępcą, który do odbycia kary pozbawienia wolności w S D E. Skazany, który jeszcze w listopadzie dwa tysiące czternastego złamał warunki dozoru dla jakiejś sprawy sądowej innej osoby w Radomiu, jak potwierdza protokół posiedzenia dziewiętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego we własnej sprawie karnej, nawet nie czekał na ogłoszenie postanowienia przez Sąd Apelacyjny w Białymstoku, nie dowiaduje się o treści tego orzeczenia, nie przyjmuje do wiadomości informacji dwudziestego trzeciego stycznia o treści tej decyzji, konsekwencjach prawnych wynikających z umorzenia postępowania w sprawie uchylenia dozoru elektronicznego, nie fatyguje się do sądu, by osobiście zapoznać się z aktami sprawy. Odmawia instalacji sprzętu mimo wezwań U P D, bez którego nie można odbywać kary w S D. Ta postawa świadczy o jego niepoprawności i bez wątpliwości dowodzi temu, że wymieniony uchyla się od wykonania orzeczonej wobec niego kary w systemie dozoru elektronicznego. Skazany w wyznaczonym terminie nie zgłosił U P D gotowości instalacji urządzeń, uchyla się od zainstalowania urządzeń zgodnie z artykułem siedemnaście ustęp jeden punkt jeden ustawy. Sąd penitencjarny uchyla zezwolenie na odbywanie kary w systemie dozoru elektronicznego. To wszystko. To postanowienie jest nieprawomocne, może, ale wykonalne. Może się pan od niego odwołać do Sądu Apelacyjnego w Białymstoku. Ma pan na to siedem dni. siedem dni jest liczone od jutra. Zażalenie składa się do Sądu Okręgowego w Olsztynie. To wszystko. Dziękuję.
Wysoki Sądzie, na zasadzie artykułu sto pięćdziesiąt siedem, paragraf jeden K P K proszę o doręczenie mi treści y, zasadniczo rozstrzygnięcia wraz z jego uzasadnieniem. Bardzo dziękuję.
Wszystko, dziękuję.
Mam nadzieję, że ta zbrodnia psychicznego znęcania niebawem się zakończy. Stosowne pismo już przygotowuję.
Proszę.
Do widzenia.
Dasz mi tego, ten.